Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z Custom Map. Słuchajcie, dzisiaj mamy epicką mapkę, tak, którą się niesamowicie jaram. Słuchajcie, i ta mapka będzie prawdopodobnie podzielona na kilka części, bo jest bardzo, bardzo długa. I jak widzicie, niesamowicie dopracowana. Mamy tutaj jakiś custom model, który się obraca, animacje, własne tekstury, własne dźwięki, słuchajcie. I mapka nazywa się The Forgotten Book. Dokładnie tak, czyli zapomniana księga. I będziemy teraz tej księgi szukać. I idziemy śladami osób, które już tutaj były przed nami, ale chyba zniknęły, czy coś takiego. Zobaczymy. Nie pamiętam, <laughs> szczerze mówiąc, dokładnie fabuły, ale dopiero ją poznamy. Dobra. W takim razie mamy tutaj łuk i tutaj widzę jest jeszcze help, podpowiedź i wtedy wyświetlają się nam takie duszki, gdzie pokazują nam drogę, okej, którą mamy podążać. Czasami pewnie będę z tego korzystać, ale zobaczymy. Dobra. Jump, jump, jump.
These blocks are scattered with asperity.
Wow, epickie.
I guess it's time to climb.
To czas, żeby się wspinać. No dobra. Okej. Wow, no masakra, to prawdziwa dżungla w Minecrafcie. Dobra, czas, żeby się wspinać. Wow. Wow, i do tego jeszcze jest własna, jak widzicie, mechanika gry. No genialna sprawa. Okej, myślę, że to jajko jakieś, a to jest jakaś urna. No fajnie. I ta muzyka. Yeah. Kurde, powiem wam, że będzie naprawdę niesamowita przygoda. Okej, dobra, ruszamy. Wow. Ale się jaram, słuchajcie, no to jest epicka mapka, ale zobaczymy. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca.
These blocks seem really heavy. I may be able to lift them.
Te bloki wydają się bardzo ciężkie, ale mam nadzieję, że je podniosę. Jakieś bloki mam podnieść? Hello, czekajcie, obadajmy teren, co tutaj jest? Drzwi. To są płytki naciskowe, tak? No tak, muszę podnieść jakieś bloki. Prawdopodobnie muszą być dwie płytki naciskowe wciśnięte, żeby to podnieść. Oglądałem trailer, można było przesuwać skrzynki, ale... No, z tego co widzę, to nie działa. Wow! What the fuck, spoko, nie? Kurde, tutaj chyba nic nie znajdę, wam powiem, przynajmniej ja nic nie widzę. O! Co to jest? Rock. Dobra, mam skałę. Okej, chyba dobrze zrobiłem, wiecie?
O. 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 Cat. Come on. Z buta. Dobra, pięknie. Ja. Dobra, tutaj będzie wiele zagadek, więc mam nadzieję, że mi się uda je rozwiązać, chociaż <laughs> no zobaczymy, zobaczymy, czy jestem w formie.
Push these blocks.
I can push these blocks.
I should hold myself onto these edges and vines.
O, widzicie. I should hold myself onto these edges and vines. Edges to są krawędzie. Vines. Vines to są oczywiście wiszące pnącza. Edges. Edges. O! Po takich pnączach pewnie. Okej. Dobra. Wow! Patrzcie, to są te edge chyba. Edge? <laughs> Krawędzie. O god, czekajcie, tam muszę mieć skrzynkę pewnie. Hello? No ziomek, to jest tylko pnącza, to są, no dalej. Aha, i co z tym mogę zrobić? Słuchajcie, co z tą skrzynką mogę zrobić? No nie wiem. Chyba nic. Co to jest? Emerald. Aha, to są jakieś punkty zapewne. Kurde, wydaje mi się, że się tam doskoczę, wiecie? Że tam uda się doskoczyć. No nie, chciałem double jumpa zrobić. Aj, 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 ale było za mało miejsca. Czekajcie. Wiem, że pewnie muszę iść gdzieś tam, ale po prostu chcę trochę obadać teren. No nie, ciężko, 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 ciężko. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś znajdźki, coś w tym stylu? Przydałoby się, nie powiem. Znajdźki zawsze się przydadzą. Tu chyba nic nie ma. Wow, zobaczcie, jakieś custom bloki, genialne. Dobra, tutaj chyba nic nie ma, więc myślę, że możemy stąd uciekać. Tu są jeszcze jakieś krawędzie, coś tu jest. Ale nie no, pójdę sobie tutaj najpierw. Po kolei, Roxu, bo się zgubisz. Jest. Dobra, shift. Pamiętajcie, zawsze shifta przytrzymujcie, jak chcecie gdzieś wskoczyć. Na dwie kratki wysokości, bo to jest rzeczywiście... Aha, myślę, że to działa jak drabinka, a to nie działa jak drabinka. Uuu. Okej.
Dobra, mamy to. Czy tu są jakieś checkpointy? Bo bardzo byłoby fajnie, powiem wam, jakby tu checkpointy rzeczywiście się znalazły.
This rope seems flimsy.
Flimsy. Nie wiem, co znaczy flimsy. This rope seems flimsy. Ta lina jest... Czekajcie, co tu napisane? Stand on the pressure plate to have an arrow and shot to out the rope. Shot to, oh, to cut the rope. Aha. Mam jakąś linę. Mam teraz strzałę. Okej, jedną tylko? Dobra, chyba więcej. Cut the rope. To jest vine. To co to będzie rope? To są korzenie. Wow! A po co to zrobiłem? Jak ja miałem pewnie tam przeskoczyć? Nie wiem. Sprawdzimy. Ciu, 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 o kurde. Ciu, o fuck. To będzie ciężkie. O, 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 o. I co teraz? No przecież nie będę się wracać. O, o. O, jest. To jest tak ciężkie do zauważenia. Czasami. Cut. Dobra, jestem... Kurde, genialna mapka, no Tomb Raider dosłownie.
Gems like that are sure to be valuable. I should gather them.
Aha.
I have to climb these vines to get back to the surface.
Dobra, pewnie mówi o tym emeraldzie, ale już go zebrałem, więc jestem sprytny, musimy się wracać. God, ja zawsze tak pieprzę na końcu, nie? Dobra, udało się. No i co, mam teraz tu wskoczyć? Okej. Aha. Tutaj powiedział, że muszę wspiąć się na te liany, żeby wrócić na powierzchnię. No dobra, to po co tu przyszedłem w takim razie? No dobra. Okej, trzymam teraz... Nie, nie trzymałem shiftu. Dobra, jak po tym wchodzić? Aha, wow, bardzo fajnie zrobione. I tak powinno rzeczywiście działać, pnącza! God, dobra, nie, nie ruszę się już.
I need more clues. I should climb this wall or explore the cave down there.
Okej, muszę wspiąć się na mur albo zbadać jakąś jaskinię na dole. Use the black circles to find your way. Dobra, mamy znaleźć jakieś czarne kółka, żeby znaleźć swoją drogę. A, takie kółka. Wow, okej. Tam jest kółko. Dobra, albo jaskinię, albo... O kurde mać, zaraz tu wpadnę i będzie koniec odcinka. Albo jaskinię, albo mur. Tam jest chyba mur, bo jest wyżej.
Uhuhu. Dziwne to kółko, powiedzieliście. Dobra, to jest jaskinia. Mam znaleźć cztery strony.
This place is so dark.
Tak, jest... Czy ja wiem, czy jest tak ciężko?
What's the point of building a bridge here?
Jaki cel ma budowa mostu tutaj? No nie wiem, kurde. Co to ja to budowałem? Tam jest jakieś przejście? No nie. Tutaj nie dam rady przejść. Kurde, mapka jest naprawdę bardzo dopracowana. Nie ma tutaj żadnych, wiecie, dróg, do których się nie powinno wchodzić. Aha. O kurde. Nie chcę tam spaść, bo... Ale pewnie nie spadnę. Co, jak ja mam tu wejść? Okej. Dobra, jesteśmy. Aha, i to jest to miejsce, gdzie byliśmy, tak? Tu jakieś dżemy, coś, nic nie ma, a szkoda. O! Dobra. Fajna mapka, ale skończyła się muzyczka. A nie. Wait. Ja chyba miałem stay wejść tam. W ogóle nie mam tu życia, zauważyłem <laughs> dopiero teraz. Okej, dobra. Jesteśmy. Yeah. Nie sprawdzałem, czy te urny można otwierać? Nie, tutaj nic nie można otwierać. A szkoda. No dobra, co my tu mamy? To jest jakiś skarbiec. O, tak, właśnie tak. I nic więcej. Kolejna urna. Płytka. Tam są jakieś drzwi. Dobra, pewnie będziemy musieli jakoś te drzwi otworzyć. Coś tutaj kładąc. O! Tylko nie mam pojęcia co, no przecież dżema nie położę. No to nawet nie działa na to. Tam jest strona. I kartkę mam znaleźć, więc to jest jedna z czterech. God. Kurde, jak to mam wejść? O Boże. Tutaj może jakoś? Dobra. Jesteśmy.
We steadily progressed over the couple of days. We saw filled with new discoveries, Gorgeous ruins and ancient buildings.
Okej, tutaj była ta cała wyprawa w 1839 roku i codziennie coś tutaj odkrywali, z tego co widzę, jakieś nowe, starożytne, że tak powiem, budowle.
Today we discovered a village which gave us the chance to closely examine the culture story of Professor Stevens is still figuring out how they managed to build structures that rudimentary tools.
Dzisiaj odkryliśmy wioskę, która dała nam szansę na bliższe zbadanie kultury i życia tutejszych mieszkańców.
Pure manpower alone. While we were exploring, we also found a fallen stone with a sequence of mysterious symbols, probably message probably written by an ancient explorer.
Profesor Stevens cały czas rozmyśla nad tym, jak byli w stanie zbudować tak olbrzymie struktury bez praktycznie żadnych narzędzi. Okej, tutaj nie mogę praktycznie się tego odczytać, w ogóle nawet nie chodzi, że nie zrozumiem, tylko tego słowa nie mogę odczytać. Dobra. Fallen Stone. Okej. Kiedy dalej eksplorowaliśmy cały ten teren, znaleźliśmy jakiś kamień, który ma na sobie jakieś dziwne symbole i znaki. Prawdopodobnie ten kamień zawierał jakąś wiadomość. Prawdopodobnie napisaną przez jakiegoś starożytnego tego eksplorera, <laughs> czyli nie chodzi mi o przeglądarkę, tylko o człowieka, który po prostu przychodzi oglądać. Boże, jak to nazwać? Explorer. No wiecie, o co chodzi, tak? Jakiegoś typka, który badał to miejsce. Dobra, teraz mogę stąd wyjść chyba, tak? Czy mam iść dalej? Czekajcie, sprawdźmy pomoc. To chyba już nic nie ma. Chyba że w ogóle już się nie pojawiają te takie dymki, te duszki. Aha, dobra. Nie wiem, czy tam mi się chce iść. Może tam będzie jakiś emerald, ale szczerze mówiąc, jakoś mi się kompletnie nie chce tam wchodzić. Okej, dobra. Śmigam do domciu. Ui! O! Nic. Nic, nic, nic. No dobra, idziemy do tej drugiej kropki. Mam znaleźć 4 strony, więc jak na razie mam jedną chyba. Ale nie wiem, czy to o tą księgę chodzi. To są strony jakieś zupełnie inne. Ta księga ma być chyba w całości, nie mam pojęcia. Wow. Jaka dżungla, co? Epickie. Kurde, wiecie co? Ja wiem, że mam iść tam, ale ja na chwilę chcę sobie pozwiedzać troszkę. Wow. Świetna rzecz, nie? Wow. Aż chce się to naprawdę zwiedzać, chodzić po tym, patrzeć. Kurde, a czekajcie, a tam jest jakiś ten... Wow.
Wow. Dobra, zaraz, zaraz tam pójdziemy, no wybaczcie, ale ja jestem tak mega ciekawski, no ciekawość pierwszy stopień do piekła, ale ja wiem. Epickie. Dobra, chyba tu i tak nie możemy teraz wejść, co? No dobrze, kolejny szkielet. Gdzie jest ta kropka? Tam jest ta kropka. Let's go. Let's see. O kurde, mam się dostać na te mury. Pamiętam, że mówił climb. Climb, climb, climb. Tu mamy jakieś liany. Tutaj się da wejść w ogóle? No zobaczcie, tu są jakieś liany, które są na mega dużej wysokości, na które nie mogę wskoczyć, czyli drabinki zwykłe. A tutaj gdzieś? No nie, tutaj nie ma nawet żadnych półek takich, wiecie, tych skalnych, tych kamiennych. Tu jest trochę więcej lian. Okej. To wygląda prawilnie. Dobra, mamy półkę. No i tu są liany. Okej. Parkour, parkour, parkour. Okej. Nice. Chyba się udało. Wiecie co, ja bym nie ryzykował, bo po tym się nie wespnę, tylko po tym się wespnę. Więc taka dupa troszkę, za przeproszeniem. Ostatnio pisaliście mi, że słowo zajebiście to jest przekleństwo. No, szczerze mówiąc, nigdy nie używałem tego słowa na nagraniach. I jeśli chcecie, nie muszę tego używać, bo jakoś nie czuję takiej potrzeby. Ale to nie jest przekleństwo swoją drogą, więc... Jeśli chcecie, jeśli sobie tego życzycie, to nie muszę. Dobra, muszę przeskoczyć chyba tutaj, nie wiem w ogóle, nie wiem, czy ja dobrze idę, bo zszedłem z tego muru. No ale nie widziałem żadnej innej opcji, są tutaj jakieś liany. Poza tym ja nie wiem, jak ja tam skoczę. O, fuck! Widzieliście to? No kurde, fartem. Fartem to przeskoczyłem. Okej. No i co? Czekajcie. No dobra. Jakiś duszek mi pokazuje, że mam tu iść. O! Wow! Ej, naprawdę, jakiegoś niesamowitego farta może ta mapka mi tak dobrze idzie. Dobra, tak, to są te bloki, po których możemy się wspinać. Emerald. Ładny, fajny, podoba mi się, ale Emerald to raczej nie jest Rubin bardziej niż Emerald.
Ui. Powiedzcie, że mogę się wspiąć? Tak. Dobra. Patrzcie, tam jakaś wyspa, nie? To takie lasy, tutaj mi daje takie lasy. No dobrze, jestem na murach i mam tutaj pozwiedzać troszkę. Tu są jakieś wrota.
What's hidden here?
What's hidden here? Co jest tam schowane? Tutaj mamy coś. Nie, no tam nie wskoczymy raczej. Nie. Nie, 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 nie. Tu w ogóle nic nie ma. Po czym mógłbym się wspinać? Tutaj mogę wejść. Huh. Tutaj też mogę wejść, ale na górze nic nie ma. God, i dobra pasa się skończyła. Oh my god. O. Kurde. To może być to. W ogóle nie wiem, czy ja mam wchodzić tam na górę. Hello. Aha, niewidzialna ściana. Kocham niewidzialne ściany. Uwielbiam niewidzialne ściany. W każdej grze są niewidzialne ściany. Dobra, pomoc. Tutaj. Tu mi każą. Tak, mam wejść na górę. O Jezus, dobra, popatrzmy troszeczkę. Tam możemy się wspiąć chyba, zobaczcie. O ten blok, tak mi się wydaje. Mam takie dziwne wrażenie, że tak jest. Aj. Ale chwileczkę. No jak to, nie? Przecież to jest ten blok, ale no dobra. Może nie. Tu nic nie ma. No nie no, każą mi iść tu. Tu może dam radę, bo tu jest ten blok. Ta teksturka jest dość specyficzna i można na nią wskoczyć tylko wtedy, kiedy nie ma nic innego nad nią. Nie. A tu? O, no serio. Ej, to jest tak niewidoczne. Dobra, jesteśmy. Woo. Oh god.
Nie zepsułem? Dobra, dobrze jest. O! 4 mamy emeraldy, nie wiem po co mi one kompletnie. No ale zobaczymy może później. No dobra, i oczywiście płytka naciskowa. Co? Ho, ho, serio? Ja to przyszedłem po 2 emeraldy? Poważnie? A nie, czekajcie. O, widzicie, tego nie było. O kurde. Ale zabawa. Ja cię kręcę, to są jakieś drzwi, tak? O fuck. O! <laughs> Dobra, już chciałem to rozkminiać, ale chyba nie muszę. Dobra, prawdopodobnie miałem tu wejść, więc wchodzę. Tam jest emerald, który mi się oczywiście przyda. No dobrze, sprawdźmy, co my tu mamy. Tu mamy jakieś schodki. Aha. No dobra, tu jest jakiś parkour. Lina oczywiście. Jak jest jakaś płytka naciskowa? O, tutaj możemy gdzieś wejść. Trzeba się rozejrzeć na starcie. Nie, tak nie możemy się wspinać. Okej. And what's now? Tam to ja nie wskoczę przecież nawet. O kurde. Dobra. Tu coś widzę. Dobra, mamy to. Fuck, jaki Tomb Raider, nie? Tutaj jest coś. O. Dobra, to może teraz tutaj sprawdźmy. Aj. Aj. O. Kurde. Kurde. Powiem wam szczerze, że jak są jakieś zagadki... Nie, tutaj nie ma sensu, bo ja dalej nigdzie nie doskoczę. Czyli musimy iść tu. Jak są jakieś zagadki, typu, nie wiem, wciśnij kombinację różnych... No myślę, że zebrałem już. Kombinację różnych dźwigni, czy inne cuda. To poważnie randomujcie. No dosłownie spamujcie. Powinno wam się udać. Po minucie max. A jeśli chce wam się pomyśleć, no to jak najbardziej. Zachęcam. <laughs> Ojejku, po co ja tu wskakuję? Jak to jest bez sensu kompletnie. Musimy iść tu. Okej.
Ja! Holender. Tak blisko, tak daleko. O, dobra, jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Koniec tego. Tak, wiem, że wasze babcie tak mówią. <laughs> I ludzie starszej daty? Ale mi to coś ostatnio weszło tak jakoś... A, no ja! W pamięć! No come on, come on, come on, come on. Uda mi się, uda mi się. Wiem, że mi się uda! Jest! Jest! Dobra, fajnie. Nie musisz Roxów dawać takich dziwacznych odgłosów, okej? A, jest! <laughs> Dobra, musisz. Lina. Nice. Udało się. Się. Wow. To jest kolejna lina. Aha, fajnie, że nie mam strzał. No peszek. O, no tam na pewno nie przejdę, ale tam jest, kurczę, tam jest ta półpłytka. Po co mi półpłytka? Chyba na razie po nic. No dobra, w takim razie zejdźmy sobie powoli. Co to jest w ogóle? Jakaś pochodnia, jakieś ognisko? No dobra, chyba nie ma możliwości zejścia po normalnemu, więc auć, auć, auć. Słuchajcie, jest ciemno, nie wiem, czy jest ciemno, ja mam na bright, jak widzicie, i gram bez żadnych shaderów. Więc mam nadzieję, że jest ok. Kolejny parkour, no cóż, ta mapka opiera się z tego, co widzę na parkurach, ale później mam nadzieję, że będą jakieś fajniejsze zagadki. No dobra, wiecie co? To tego parkura przejdziemy sobie w kolejnym odcinku. Teraz już nagrywamy 26 minut i myślę, że to w zupełności wystarczy jak na pierwszy odcinek. Zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie tą mapką. Jeśli mapka wam się spodobała, to zostawcie komentarz. Tak, zostawcie komentarz. Lajka zostawią te osoby, które chcą zostawić. Bo ostatnio pisaliście, że żebrze o łapki. A ja przecież rzadko to robię. <laughs> No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć w kolejnym odcinku. Mam 7 emeralda. Cześć!